Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku otworzymy sobie przesyłeczkę od Panini. Tutaj będą zapewne, tak jak co miesiąc, gazetki Just Kick It. Plus otworzymy sobie 3 saszetki z kartami z FIFA i 5 saszetek z naklejkami. A więc otwieramy, moi drodzy, tutaj kopertę i sprawdzamy, czy na pewno są tutaj gazety Just Kick It. Tak jest, moi kochani, mamy gazetki Just Kick It i w środku jest Donnarumma. Z tego co widzę, występuje on najczęściej w tych gazetkach, ale w sumie mamy aż 4 różne karty limitowane do wyboru, bo jest właśnie Donnarumma, jest Sané z Bayernu, oprócz niego z Manchesteru United jest Eriksen i Lindelöf. Chciałbym tutaj podziękować niemieckiemu Panini za przesyłeczkę. A my teraz, moi drodzy, otwieramy saszetki, czyli mamy w sumie 7 plus 5 z naklejkami. Ok. I tutaj mamy zawsze dwie specjalne karty Power w tych saszetkach z Just Kick Ita, Dominator Mane z Bayernu i Titan Dier z Tottenhamu. Do tego De La Cruz, River Plate, Cucurella, Chelsea, Danilo Juventus i Atletico Mineiro Zaracho. Dominator Kodro z Fehervaru i Titan Ruben Dias Manchester City. A z bazówek Valverde Real, Mbappe PSG, Kwekwe Skiri Lech i Keno Atletico Mineiro. Magician De Bruyne z Manchesteru City, Magician Vanaken z Brugi, a z kart bazowych Marcelo Olympiakos, Bernardo Silva Manchester City, De Ligt Bayern i PSG Sergio Ramos.
Dominator Vlahovic z Juventusu, Titan Thiago Silva Chelsea, a z bazówek również Thiago Silva Chelsea, Goretzka Bayern, Rabciuk Olympiakos i Mahrez Manchester City. A teraz saszetki z multipacków, bo jak widzicie, kleją się. Łatwo tutaj rozpoznać, z jakiego produktu są. Logo Liverpoolu. Następnie fans favorite Valbuena z Olympiakosu. A z bazówek Romero Tottenham, Mendes PSG, Vitinha również PSG i Kostic Juve. Z Interu mamy line-up. Następnie Dominator Sterling z Chelsea. Mariano Olympiakos, Atletico Mineiro, Theo Hernandez Milan, Atletico Mineiro Fernandez i Tchouaméni Real. Ostatnia saszetka z kartami. I mamy tutaj więcej specjalnych. Second Skin River Plate, Game Changer Mount z Chelsea, Magician Sané Bayern. Tutaj również bazóweczka z tym zawodnikiem. Kapitan PSG Marquinhos i Bremer Juventus. No a teraz naklejki. Czy wpadnie coś z Milanu tutaj? Mamy PAOK, Narej i Nelson Oliveira. Z Manchester United McTominay, Van de Beek. Atlas z Meksyku, Abella i Aguilera. Logo Olympiakosu. A z Interu Lukaku i Lautaro Martinez. Juve, McKennie, Miretti jest Milan. Saelemaekers, Tonali, Olympiakos, Tsiolakis, Avila, Atlas, Vargas, Jose Hernandez i z Chelsea Zakaria i Ziyech. Paris Saint-Germain, Bernat Hakimi. Tutaj mamy trójkę z Marsylii, Alexis Sanchez, Luis Suarez i Ünder. Kolejna złota, mamy Tottenham, Bentancur, Dier i Højbjerg. I jeszcze jedna z Juventusu, Di Maria, Milik i Vlahovic. No i ostatnia naklejka to Milan, Kalulu i Simon Kjaer.
Manchester City Akanji Ake, Brugia Mechele Meyer, Marsylia Bailey Balerdi. Tutaj mamy puchar FIFA Women's World Cup U17 i Atletico Cunha i Griezmann. I ostatnia saszetka. Marsylia Gueye i Harit, Juventus Kostic Locatelli, Tottenham Kulusevski i Moura, Atletico Felix Morata i Brugia Jutgla i Larin. Czyli moi kochani, no w tych pięciu saszetkach padły dwie naklejki Milano, więc jest to niezły wynik. Nie kojarzę, czy mam ich, czy nie. Będę musiał oczywiście sprawdzić po odcinku, bo mam album na naklejki. Wkładam do zwykłego albumu, nie wklejam. Więc sprawdzimy sobie, czy coś nowego doszło. Jeżeli chodzi tutaj o karty, które wpadły z saszetek, to najrzadszą jest Dominator Sterling i Magician Vanaken. Przynajmniej w moim przypadku, bo one mi rzadko wpadały. Ok, moi kochani, dajcie znać, co myślicie odnośnie dzisiejszego odcinka i kart, które wpadły. Ja Wam dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć.